Witam w części szóstej ze sklejenia Seafire'a. I teraz tak, właśnie będę wycinał te przyklejki tu boczne, czyli te przylegające, te owiewki, które łączą kadłub skrzydło. I teraz tak wstępnie się tu przyglądam, czy aby na pewno pasują e, odpowiednie kolory, ale e, wstępnie prześledziłem, że raczej tak, że raczej tak, tu nie ma żadnych, e, żadnych błędów, te, te plamy przejdą prawidłowo, także tnę te elementy i formuję, sklejam do skrzydeł i kadłuba. Tu w tym miejscu kokarda jest przykrywana oklejką i tu będę musiał troszeczkę farby nadłożyć, pomalować to, bo w tym miejscu przykrywa po prostu, jest za nisko opuszczona ta kokarda i dlatego nieprzewidziane jest to, że projektant nie przewidział, że opaska przykryje to. No i spójrzcie, oprofilowania skrzydło kadłub przyklejone.
Wyszło nawet to ładnie. Samo oprofilowanie. Natomiast co jakby tu do spasowania, czyli może nie tyle do spasowania, co do nadruku. Jak wspominałem właśnie wcześniej, to oprofilowanie tu częściowo pokrywa ten biały, tą białą kokardę, tą białą linię, z tej strony też, a tak wyznaczała tu kreska po prostu przyklejenie tego, no i nie sposób było inaczej tu tego poprowadzić. Należało, no nie wiem, opuścić, natomiast byłoby widać tak kreskę, przyciąć z tej strony, raczej, raczej nie. Tu dokleję, e, zaraz to zrobię, e, taśmę z takim podcięciem i po prostu przymaluję na biało, żeby był znak. Co do też plam tu w, w centropłacie, na centropłacie, no to widać też tutaj te plamy nie tak troszeczkę przechodzą. Tu jest na centropłacie to ucięcie i jest ten kolor morski. Podobnie się ma tu, gdzie jest plama zielona, a tu jest ucięcie i jest szary morski. Tu przychodzą takie te pasy czarne, czyli te wejścia, jak gdyby, to te takie czarne pasy, po którym można było chodzić. Yy, moim zdaniem ten, ten pas tej, no tu powiedzmy przyjmijmy, że tak mogło być, ale powinien być ten pas zieleni przeprowadzony tu, bardziej troszeczkę i przebiegać tu. Ale niestety tak jest w ten sposób nadruk. No troszeczkę tak, jeżeli ktoś jest niewprawny, może tego nie zauważyć. Podobnie z tej strony pas przebiega tu, chowa się pod czarnym, powinien przebiegać dalej tu lub przebiegać, być jakby tu urwany i dalej na skrzydło. Częściowo to nie jest dobrze. Ja jeszcze tu sobie popatrzę na zdjęcia. Być może, że jest to widać na zdjęciach. Jest tu ten konkretny, no może nie model, nie, nie samolot oryginalny, ale częściowo z takimi podobnymi znakami. Tu muszę sobie znaleźć zdjęcia. Mam takie jedno zdjęcie, ale może nie tu, a na komputerze, gdzie jest takie boczne, boczny profil. W bocznym profilu i tak troszeczkę to na pewno to przejście będzie widać.
I tak oto zrobiłem z taśmy osłonkę i biała farba z tej już zdjęta jest i udało się. Jest przejście tego okręgu na tą, te oprofilowanie. I teraz tu zdejmuję i podobnie z tej strony ładnie to przeszło. No, udało się to zrobić po prostu w ten sposób. Na oryginale podglądałem, częściowo to też wchodzi na, na tą owiewkę, na tą taką osłonę, oprofilowanie skrzydło, kadłub, tylko że po prostu powinno być nadruk na tym oprofilowaniu. No i dalsza, i do dalszej roboty przystępujemy dalej. Także udało się powoli, ale już tu nic więcej nie będę robił z tymi, z tym, z tymi plamami. Tak zostanie po prostu. No, to tak poradziłem sobie. Jest tutaj wprawdzie takie troszeczkę na tym załamanie, ale przyjdzie, przyjdzie lakier, troszeczkę jeszcze to przysłoni, zrówna i naprawdę będzie efekt tak jakby, jakby miało być. No, to tak. O, to mi się troszeczkę zgięło, ale to jest ruchome, możemy sobie tu nadginać. Mógłbym to podnieść ster wysokości lub opuścić, ale drążek jest w zasadzie wklejony prosto, także jest neutralnie wszystko. W tej chwili już mam przyklejone chłodnice, tak jak to widać, tą tak dużą na tej, na tym prawym płacie i le, z lewej, na lewym płacie tą mniejszą, taką bardziej okrągłą. I teraz pozostaje przyklejenie jeszcze tej głowy, tej, tego wlotu powietrza pod, pod kadłubem, czyli w tej części tu środko, pod kadłubowym, który zajmuje pod, tak, pod skrzydłem, plus to przychodzi na, <clears throat> na kadłub. To jest widoczne tu z boku, ta część, ale to jest część numer sześćdziesiąt, ale ta część numer sześćdziesiąt, <clears throat> może w tą stronę obrócę, tu jest taki rysunek tej części i to jest ta część numer sześćdziesiąt. No i tu są e, takie małe wręgi e, do kształtu, do, do dopasowania do kształtu. Widzicie, jakiego, jaki to ma kolor, jaki jest nadruk? Po prostu ma to, to, to kolor granatowy. <laughs> Niestety nie powinien to być taki. No jak to będzie tu pasowało i to nie jest ten kolor.
Tu widzimy na, na zdjęciu mam akurat, to jest ten element tu, tego wlotu. <clears throat> Dobrze, że jest zapasowy kolor w zapasie. Będę musiał to dorobić po prostu z tego koloru. Tu go wystarczy na szerokość. No i, i to jest następny kruczek, który się pojawił właśnie. Ja, mi od razu się to rzuciło, coś nie tak. Mówię, co to jest? To jest jak na owiewkę ka-, do kabiny jest to za małe i nie ten kształt. Natomiast no, jest to taka część, która ten element źle dobrany kolor tej części. No i trzeba to wyciąć do, do odrysuję z tej czy z tej koloru i będę miał wycięty ten kolor. Tą część w tym kolorze muszę dorobić. Pewne niedopatrzenie przy druku, przy oznaczeniu tego, no nie wiem. Podstawka się sprawdza. Mogę ją obrócić, postawić w ten sposób, rozsunąć, także jest ok. Przystępujemy do dalszej pracy. No i dwie części tych osłon e, podwozia wyciąłem i skleiłem, dlatego one mają tu jakby naddatek tego, e, wyrysowane były po większym konturze, a tu jest właściwy element i jak skleiłem te dwa elementy, teraz wycinamy, żeby, żeby były po prostu dokładnie jak gdyby sklejone. Wcześniej też tutaj prze, e, zrobiłem takie bigowanie, czyli tak, żeby były e, wyoblone tutaj, w, w, Ten element jest taki, o, górka jest tu i wtedy on, tak jak coś takiego jak na zdjęciach tam jest w oryginale. I teraz wytnę po tym obrysie, tak jak z tej strony jest ten, ten zewnętrzny element. Przygotowałem już koła. Nie filmowałem tu procesu jak gdyby klejenia. Robię to swoją metodą, zawsze te golenie robię swoją metodą, bo ten karton trudniej się zwija. Koła, jak opowiadałem, są gotowe z druku trzy D, także będę wklejał. Koło ogonowe również i tu też już przygotowane do wklejenia. Tak to wygląda. Teraz tylko pozostaje wkleić w te miejsca i koło ogonowe również.
SEAFIRE stoi na kołach i na tym zamknę ten odcinek. E, może jeszcze zademonstruję. O, w tej chwili już stoi sobie na kołach, wklejona, e, przyklejona limuzynka, aczkolwiek tutaj też mam troszeczkę zastrzeżenia, jak już wcześniej w którymś z odcinków wspominałem, że nie bardzo pasują tutaj, ta część kabiny jest za bardzo obniżona i nie pasują tutaj te wyrysowanie do tych, do tej jakby szyny, która przy, po której się przesuwało, przesuwała się ta limuzynka. Ona jest zbyt wysoko wyrysowana, powinna być chyba niżej, żeby bardziej opuścić limuzynkę. Ja tutaj tak wkleiłem, żeby no, częściowo to przysłaniało ten wyrysowaną tą linię tej szyny, natomiast nie pasuje mi tutaj, jest zbyt za duża przerwa moim zdaniem, no ale to już musi tak zostać. To taki tu błąd chyba wynikający raczej nie z mojej tu winy sklejania, bo tu wszystko pasują te linie do siebie, natomiast ten element jest chyba zbyt nisko, zbyt wysoko wyrysowany. No i to na tyle. Zamykam ten odcinek szósty. Już w następnym odcinku będzie, będą skrzydła. Raczej to już będzie ostatni gotowy odcinek na gotowo z wklejonymi, już ustawionymi do góry skrzydłami. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejny.